W miejscach, w których kultura jest taka albo raczkująca, albo po prostu nie dociera, bo jest to miejsce na końcu Polski. Właśnie w takim miejscu warto działać, dlatego że potrzeba jest dokładnie taka sama jak w dużych miastach, ale po prostu albo nie ma mocy przerobowych, albo nie ma pomysłu, albo nie ma potencjału, albo nie ma możliwości. Trudno zdefiniować dlaczego, ale ja uważam, że warto działać tam, gdzie nie ma jeszcze kultury, albo nie ma jej wystarczającej ilości, dlatego że musimy jak gdyby tą potrzebę zaspokoić.
Bawię się bardzo dobrze. Muzyka ludowa i warsztaty rękodzielnicze to jest coś, co tygryski lubią najbardziej. Ja jestem takim tygryskiem. Fajny klimat, fajni ludzie, kolorowo, wesoło i o to chodzi. Tak jest miło spędzić weekend.
Wszystkie osoby, które brały udział w warsztatach, wykazały się wielkim zaangażowaniem i świetnie się bawiły, także bardzo się cieszę, bo się rozwijamy, poznajemy troszeczkę też inną formę sztuki, muzyki niż tylko ludową i myślę, że to jest takie obopólne ubogacanie siebie nawzajem.
Bardzo się cieszę, że festiwal ClassiX zawitał do nas. Jest to absolutnie świetny początek dobrej passy, którą chcemy rozpocząć również w naszym kościele, w naszej wspólnocie, w naszej miejscowości, bo przecież o to tak naprawdę nam chodzi najbardziej.
Takie ciekawe warsztaty wpływają na to, że więcej o tej miejscowości się mówi, że można pokazać, że w takiej małej mieścinie jak Sól można naprawdę robić fascynujące i ciekawe rzeczy, a to wszystko zależy właśnie od lokalnego społeczeństwa, od tego, że ktoś ma fajny pomysł, zdobył na to nieduże środki finansowe i postanowił lokalnie zadziałać.
Myślę, że to jest najważniejszy aspekt tego działania tutaj, że ludzie się zjednoczyli. Każdego dnia, w każdym wydarzeniu uczestniczyli. To jest naprawdę absolutnie wspaniałe, że w takich małych miejscach właśnie ludzie spotykają się i działają razem.